Okazało się, że tak normalnie telefon się ładuje, a jak założymy tą, przykręcimy tą pokrywkę, docisk powoduje, że się rozłącza to ładowanie i nie ładuje ten telefon, także no biorę na tapet teraz to złącze. Nigdy nie może być prosto, nigdy nie można zrobić tak, żeby było być wymieniaczem i wymienić od razu na nowe, tylko po prostu czasem trzeba coś niestety naprawić. Albo stety, człowiek się uczy wtedy, nie? Słuchajcie, to gniazdo wygląda dobrze, ale ja sobie je przelutuję, bo nie jest ani zniszczone, a jak dociśnie się płytę, to gdzieś, nie wiem, nie ma kontaktu i to się po prostu nie ładuje. Nie ładuje w tym miejscu, dotknąć po prostu taśmę z tym złączem i to leci. I to leci. Także spróbuję to przelutować w powiększeniu, wyostrzeniu, jak widzicie, bo tak, no to nie za bardzo widać. <laughs> Także to pod mikroskopem. Zaraz sobie to tutaj coś z tym zrobię. Także do dzieła.